Witajcie. Mamy okienko pogodowe, na szczęście. Mróz jest, praktycznie żaden, ale mimo wszystko jest zimno. Pracować jak najbardziej trzeba. Samochody przyjeżdżają, samochody wyjeżdżają. I chciałbym pokazać kolejny egzemplarz, można powiedzieć bardzo kozacki, ponieważ jest to czarny R-design, czyli najbardziej klasyczny kolor, z ładną felgą, w rozmiarze dziewiętnaście cali, z nowymi oponami. Auto jest tysiąc kilometrów po przeglądzie, także praktycznie jest bezinwestycyjne. Rocznik samochodu to dwa tysiące dziewiętnasty. Przebieg e, auta jest udokumentowany na poziomie stu dziesięciu tysięcy kilometrów z małym haczykiem, bodajże czterysta. Auto jest w wersji R-design, jak widać, bardzo kozackie, rzucające się w oczy, niezmęczone życiem ani kilometrami. Pokażę, jak wygląda w środku. Jak to w wersji R-design, proszę spojrzeć. Cały czarny, włącznie z podsufitką, białe przeszycia foteli, biała nić. To nie jest igła, auto jest używane, to widać. Ma gdzieniegdzie uszkodzenia, przede wszystkim lakieru, to też widać, pokażę za chwilę. Oczywiście tutaj pracuje silnik benzynowy, nie wiem, czy go słychać, o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, z automatyczną, e, który jest sprzężony z automatyczną sześciobiegową skrzynią biegów. Jeżeli chodzi o wyposażenie, zacznę od Harmana Kardona. Podgrzewane fotele, podgrzewana przednia szyba, bezdotykowy, e, uruchamianie samochodu, otwieranie drzwi bez kluczyka i zamykanie, lampy full L E D, silnik mruczy, panoramiczne okno dachowe, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, kamera cofania, podwójny dyfuzor typowy dla R-design. Auto jest, nie ma na sobie ani grama szpachli. Przypuszczam, że malowane były oba zderzaki z przedni i tylni, ale to są plastikowe elementy, więc nie jestem w stanie tego potwierdzić. Wydaje mi się, że były malowane.
Oczywiście okno dachowe jest z roletą. Tak wygląda kierownica. Nie wiem, czy można nazwać to igłą. Ja mówiłem, że nigdy nie nazwę samochodu używanego igłą. No, dokładnie sto dziesięć tysięcy kilometrów, sto siedemdziesiąt dziewięć. Dla mnie najważniejsze, że samochód nie jest zmęczony przebytym dystansem i jeszcze długo, długo już będzie się nim cieszył. Ten kolega Adam widzę, że nie schował zagłówka. Nie wiem, czy się to uda zrobić. Udało mi się zrobić. Tak, jak wspominałem, auto nie jest nowe, nie jest to igła, więc pokażę miejsce, które zauważyłem, że są uszkodzenia na lakierze. To są drobne rzeczy tak naprawdę, ale mimo wszystko widoczne. I tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest taka, o, teraz dobrze widać. Tutaj jest lekko porysowane. To oczywiście można zdjąć one stepem na przykład i tego nie będzie w ogóle widać. I to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o uszkodzenia. Także to jest bardzo, bardzo niewielkie. Lampy jednak robią robotę. Młot Thora. Pięknie to wygląda. Samochód jest bez wad prawnych. Sprzedawany będzie na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Także jeżeli ktoś potrzebuje perspektywicznego auta, na przykład z finansowaniem w leasingu, chętnie pomogę. Mam nadzieję, że Wam się ten samochód podoba. No, śnieg zaczyna teraz coraz bardziej pruszyć. Także moi drodzy, zapraszam do... Zapraszamy z Miśką. Zapraszamy do obejrzenia samochodu na żywo, do odwiedzin w Zgorzale. Pozostaję w kontakcie. Do dyspozycji. Do usłyszenia wkrótce.